Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem szkockie piwo z browaru Vault City. Jest to Blueberry Maple. Nowoczesne, kwaśne piwo. 6,6% alkoholu. Czyli mamy jagody i syrop klonowy. Co oni tu piszą? Bardzo fajne, jedwabne odczucie usta, wegańskie. Bardzo dużo soczystych szkockich jagód. Przebija się przez dekadenckie warstwy syropu klonowego. No cóż, fajnie. W składzie jest słód jęczmienny, pszenica, owies, jagody, syrop klonowy, chmiele i drożdże. No i super. Shake to Wake. O, to jest ciekawe. Powinienem potrząsnąć puszką. I tak wygląda na dosyć gęste, ciemne. Widać, że jest dodatek jagód. Takie brunatne się zrobiło w kolorze. Oczywiście nie przeźroczyste. <clears throat> Niska piana, lekko różowa. No, zdążyła opaść. Bardzo dużo syropu klonowego. Troszkę jagód, ale jednak się nie przebijają aż tak bardzo przez ten syrop klonowy. Troszkę tak jakby było czuć naleśniki. Wiecie. Nie wiem, czy to jest tylko takie skojarzenie w mózgu, ale czuć takie ciasto właśnie naleśnikowe, fajne, usmażone i na to syrop. Bardzo przyjemne, lekka kwaskowość. No jest przyjemnie, jest przyjemnie. Spróbujmy. Wasze zdrowie. Fajna kwaśność od razu, cytryny od groma. Później przychodzi taki właśnie zmiękczający akcent syropu klonowego.
I dalej dopiero jest troszkę jagód. No i jagody nie są aż takim bardzo wyraźnym smakiem i aromatem, niemniej jednak można je tu znaleźć. Ale, tak jak powiedziałem, syrop klonowy tutaj przeważa, gra główną rolę i ma się takie wrażenie rzeczywiście, że czuć naleśniki, czuć to ciasto pod spodem. Może to jest zaleta właśnie tych słodów, które dodali. Piwo jest naprawdę przyjemne, odświeżające, bardzo takie soczyste, może przez tą fajną kwaśność tutaj. Goryczka oczywiście jest minimalna, jest złagodzona tym syropem klonowym. Fajne piwo, dużo się tu dzieje, przyjemne, odświeżające. No i naprawdę to, co zapowiedzieli na puszce, tu jest. Także się nie rozczarujecie. Jest kwaśne, owocowe, ale z dużą dozą syropu klonowego, który robi to całe piwo tak ugładza, zaokrągla, daje mu lekką słodycz, ale zarazem taką głębię smaku. Przyjemne. Warto spróbować. No jeżeli tylko macie taką okazję, to oczywiście spróbujcie i napiszcie jakiś komentarz. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No wasze zdrowie, znać Was.